Proszę?
Czy nie otworzyłeś?
Pewnie jesteście ciekawi, co tutaj się dzieje, a tutaj powstaje kolejny gruby projekt. Wy lubicie projekty, lubicie swapy. Paweł, powiedz, co tutaj będziesz robił, co konstruujesz?
Grzegorz, nic nie mówię na razie.
<laughs> Na razie nic nie mówisz? To może ja powiem za Pawła. Paweł w swoim Mercedesie VITO, tutaj mamy VITO, stwierdził, że ma za słabe hamulce, a dbając o bezpieczeństwo podróżnych i o swoje, postanowił sobie stworzyć swój zestaw hamulców, których jeszcze nigdy nikt nie zaadaptował do VITO, tak?
Tak.
I co, Paweł, tutaj masz? Zwrotnicę z tego swojego modelu, tak?
Tak, to jest
Zamówiłeś sobie zacisk ilu? Czterotłokowy?
czterotłoczkowy.
Bo są swapy, ale są na sześciotłoków, tak?
Są sześcio, tak.
Ale sześciotłokowe są bardzo drogie, a nie są aż tak potrzebne do tego auta.
Problem jest taki, że wtedy trzeba felgi 19.
Tak, a tutaj,
A ja chcę na 18.
żeby uniknąć zakupu felg 19 i bardzo niskiego profilu i stracić przy okazji komfort, tak?
Tak, chcę na 18.
Chce Paweł zrobić... Jaki jest, Paweł, plan?
Dopasować tarczę.
Czyli tarcza nie jest od Mercedesa, tylko od innego modelu, tak?
Jest od Mercedesa. Od innego modelu.
Już raz przymierzałeś, ale przymierzałeś inną, tak?
Przymierzałem inną, tak.
I teraz powinno pasować. Który wymiar ci nie
Nie, nie powinno pasować, tylko chcę zmierzyć, czy zmieści się większa tarcza.
Aha, czyli to tylko jest po to, czy możesz jeszcze większą kupić.
Tak.
Bo jakbyś zamontował tarczę tą, to by co się działo? Klocki ci nie pasują, czy co?
Nie, wtedy trzeba założyć dystans pomiędzy zaciskiem a zwrotnicą.
Czyli dzisiaj co będziemy sprawdzać teraz?
Dzisiaj będziemy sprawdzać, czy jak gruby ewentualnie byłby potrzebny dystans. I kolejna rzecz, czy zmieści się tarcza o 15 mm większa.
To Paweł, sprawdzajmy.
Ktoś musi pomóc.
No.
Kurczę, nie wiem jak.
No Paweł jest drobniutkiej postury, musimy mu tutaj trochę pomóc.
Nie wiem jak to zrobić. Dobra, i coś trzeba będzie podłożyć.
A powiedz mi, te zaciski były już razem w komplecie z klockami?
Tak.
To gość ma z odzysku z Mercedesa.
To są pewnie takie do regeneracji, którą sobie regeneruje, czy...
Nie mam zielonego pojęcia.
No ale wygląda ładnie.
No wygląda ładnie też, ale nie chciał zdradzić.
Skąd to jest?
Tak.
Także miejsce pochodzenia nieznane, ale są dostępne.
Tak. Tak.
I wychodzi to o tyle taniej, że wtedy nie musicie kupować ani felg i też ile kosztują wtedy zestaw takich zacisków sześciotłokowych?
Zacisk sześciotłokowy kosztuje 3000 sztuka.
Sztuka, a ten chce zdradzać czy nie?
Nie, nie mogę.
Ale dużo taniej. Jakby nie było taniej, to byś nie kombinował z tarczami, z dystansami, adapterami.
No powiedzmy 2000 taniej.
2000 na sztuce?
Na komplecie.
Na komplecie. No czyli jest o co walczyć.
Mhm. Jakby to przymierzyć. Mam nadzieję, że tu się wszystko pomieści. Trzeba będzie tylko podnieść to za chwilę, tą tarczę. Wchodzi dobrze. Okej, to już jest ważna rzecz. Aha.
Dobra, to ja ci przytrzymam to może.
Uciekła mi zwrotnica. Ale czekaj, bo tu mogę zwrotnicę włożyć później. Teraz na wierzchu.
Czyli cały teraz jest faza testów.
Idealnie.
Czyli coś z tego będzie.
Czyli widzisz, tylko tego dystansu tu brakuje troszeczkę, bo to i tak jeszcze
A powiedz mi tak, dystans chcesz robić jako tulejki, czy chcesz jakoś połączyć go tutaj?
tutaj. Tulejki.
Nie łączyć tu, żeby to było jakoś zespolone, nie ma potrzeby.
Nie ma sensu, bo to będzie, to jest 2 mm.
Czyli zwykłe tuleje i wtedy dłuższe śruby.
Tak. Mhm, czyli większa tarcza nie wejdzie.
Nie, tu już jest maks.
To jest maks.
A pamiętasz, jakie są fabryczne tarcze u ciebie?
300.
A tu jest jaka?
To jest 360.
Jakieś przewody będą w oplotach?
Tak, to jest oczywiste, nie?
To jest kosmetyka, nie? A na tył też coś będzie robione, czy nie?
Tak.
Czy tył zostaje fabryczny?
Tył też będzie zmieniany z czasem. Ale to też wymaga no, przymierzania właściwie, bo nie ma nigdzie danych, jakiej to jest szerokości, odsadzenia przede wszystkim.
Czyli najpierw zaczynamy od przodu. Pracy, badań.
Czyli tu jest ideał. Tylko teraz nam zostaje... Czekaj, bo tarcza siedzi sztywno już w tej chwili, między klockami właściwie. Czyli tu trzeba by tylko zmierzyć. Trzeba by tylko zmierzyć, jaka tu jest potrzebny, jaki dystans jest potrzebny.
6-7 mm.
A z druga czy ci stoi równo, czy po jednej stronie, po drugiej jest 7 mm?
No to tak, to sprawdzę. Ale i tak będę... No tu jest 6.
No ale to na razie nie jest skręcone, nie leży idealnie.
I tak będę robił kilka tulejek, bo będę robił od 4 do 7, nie?
Aha.
Od 4 do 6. No i zobaczymy tak, kiedy tarcza jest idealnie w środku, bo to jest najważniejsze, żeby ona była na swoim miejscu.
Czyli będziemy mogli robić luzy, regulować. Czy już byłeś w jakiejś, masz jakąś tokarnię, która ci to dorobi? Czy jakieś masz jej wymiary zrobić techniczne, czy tylko bierzesz średnicę tego?
Co ty mi polecisz?
Czyli tam zawozimy, gdzie już miałeś tam dotaczane elementy do swojego innego projektu.
Tak.
No to co, nie zdradzamy na razie więcej. Kolejny odcinek może już jak będą tulejki, montaż i pierwsze próby.
Przy montażu. Tak.
A na te felgi nie wejdą, bo to nie masz 18 te.
Nie, tu są siedemnastki. Właściwie no jest szansa, że się to zmieści. Niewielka, ewentualnie trzeba będzie dystans założyć, żeby felga była bardziej odsadzona, chociaż to są felgi już mocno odsadzone.
Pokażemy może.
Ramiona są mocno odsadzone, bo to jest najważniejsze.
Zobaczymy z przodu, jak to wygląda. No tak.
Czekaj, ja bym sobie zmierzył, jaki jest najmniejszy. Najmniejsza przestrzeń jest
Tu leży ładnie.
4 mm, a największa, no będę od razu wiedział, jaka będzie, no czyli potrzeba 5 mm od T. 5 mm trzeba
No to daj od 4 do 6.
dystans. No wezmę i, bo to już to są groszowe sprawy, lepiej mieć więcej.
I co? Jeśli będzie to działało, będzie można u Ciebie zamówić taki zestaw? I opinia taka rzetelna po zmianie, czy było warto?
No oczywiście.
Bo powiedz mi teraz, jaki jest problem ogólnie z hamulcami, bo to dotyczy chyba wielu Mercedesów.
Wysoka, wysoka temperatura, przez to, że są hamulce małe i cienkie tarcze przede wszystkim, mają 28 mm łącznie, te mają 36. Większa ciepłota tutaj jest, można oddać większą ciepłotę. No i się prowadnice się zapiekają w pływających zaciskach.
Ja jestem tego świadkiem, bo to jest taki nagminny problem, że można byłoby w zasadzie co 15 tysięcy przyjeżdżać i wymieniać prowadnicę.
Tak. Dokładnie tak trzeba robić, żeby to działało płynnie.
No ale z tyłem też był problem, bo tam z tyłu znowu był problem ze szczękami, nie? Czyli wtedy może by się, nie wiem, czy udałoby się zrobić, nie udałoby się zrobić na linkie, na zacisku, żeby szczęki w ogóle wyeliminować i zrobić sam ręczny na zacisk?
No, większość Mercedesów ma tarczobębny, z tych, które by pasowały do mnie ewentualnie, ale biorę taką możliwość pod uwagę, jeżeli się uda dopasować tak, aby to był jakiś mechanizm, który popycha szczęki.
No właśnie.
Może były takie modele, jeszcze za to się jeszcze nie zabierałem.
Także w tym odcinku to już wszystko. Jak widzicie, ciekawy projekt. Na pewno będzie kolejny odcinek już z pierwszych prób montażu. Zobaczymy, czy felgi wejdą. Zobaczymy, na jakie problemy napotkamy po drodze. Może nie będzie tych problemów, może tutaj wszystko siądzie plug and play i będzie działało. Dziękujemy za poświęcony czas i pozdrawiamy.